O, siemanko, dzisiaj wymieniamy czujnik położenia wałka.
To nie jest czujnik położenia wałka.
Tutaj, o, to wymieniamy dzisiaj, proszę. Dobra, ściągamy najpierw to. Kurde, to się łamie oczywiście. Nie, ja biorę jednak tak jak ty.
Dzień dobry panu. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Gość ma jetę na gaźnikach jeszcze. Jak on to odpala, to jest euforia.
Eufo.
A chodzi jak jedwab Stachurskiego.
Jak je?
O.
Poszedł. To jest fura. Tak jak ma być profesjonalnie dojeba.
Odkręcamy zbiorniczek od wspomagania, żeby sobie zrobić troszeczkę więcej miejsca, ponieważ druga wtyczka od czujnika, w sumie pierwsza wtyczka od czujnika jest pod kolektorem ssącym. I trzeba tam zanurkować rączką.
Dobra, to teraz tak o. Teraz trzeba odłączyć wąż od odmy. Kiedyś było tak, że wymienialiśmy też czujniki i ja sam to robiłem i jak pociągnąłem wąż od odmy, ten przewód, on jest plastikowy, to mi strzelił niestety.
Aha, bo trzeba nacisnąć.
Także trzeba uważać. Co robisz?
No wciskam ci.
O, widzisz? Jest, patrz, to trzeba ściągnąć. Będzie luz. I teraz co? Teraz by się przydało szmatkę jakąś tu podłożyć, klucz. Docie tutaj, no. Spróbuj tego. Odkręcamy teraz przewód olejowy, bo widzicie, przez to, że to się zaraz zapierało, klucz się zapierał od razu o to, nie? O, i teraz jest normalny dostęp. Mhm.
To trzeba młotkiem pukać.
Aha.
Już bez tego, bez młotka.
Aha, dobra. Jezus.
Nastawnik Wanosa.
Trzeba to odkręcić, bo nie wejdziecie kluczem. No i teraz już mamy czujnik na wierzchu.
Możemy też sprawdzić, czy to ci działa, jak chcesz.
Nie chcę tego sprawdzać. To działa na bank, bo nie mam żadnych błędów. Impa była podłączona.
No teraz zrobię, że nie działa.
I tu jest na imbusa. Dziewiątkę, dziesiątkę.
Chyba za mało.
Za duży.
Za duży? Wierzę.
No jak to przecież widzę, przecież...
Ale...
Co ja w dziurę nie potrafię włożyć? No ten jest idealny właśnie. Co ty kurwa?
Aha. No robią to kurwa jak zabawki.
Robią dziwne. Już się boję kurwa tego imbusa. Czemu to robią na imbusy? Czemu to nie może być normalnie na normalną śrubę taką o na przykład.
Na co? No to też, no. Może zły kąt.
Dobry jest kąt.
O. To musi być impuls.
O, ale... To musi być impuls.
Impuls musi być impulsywna energia zrywająca.
Reakcja, reakcja. Kinetyczna. O, widziałeś? Dobra, odkręcone. Śrubokręty miałeś tutaj?
Najgorsze jest to, że tu ciągle to wszystko jest gorące i mało miejsca jest. A, gorące. No i dobra, tutaj oleju trochę pokapało, trzeba będzie to przetrzeć później. No i teraz lokalizujemy, gdzie on dalej idzie. Potrzebuję latarkę, a teraz przerwa na fajkę według mnie. Pokażę wam teraz, co trzeba było poodkręcać po kolei, żeby dostać się do czujnika.
Tutaj był nastawnik Vanosa wkręcony. Trzeba było wypiąć z niego tą wtyczkę, żeby zmieścił się klucz 32. Odkręciliśmy jeszcze przewód olejowy. Uważajcie, bo tutaj na śrubce są miedziane uszczelki, żeby ich nie zgubić.
Czekaj, pokaż, pokaż, bo nie wiem. O, dobra, no.
I po odkręceniu tych wszystkich zbędnych elementów, które nam przeszkadzają, tutaj, o tak, wsadzony jest czujnik położenia wałka. I odkręcamy tutaj klucz ampułowy. Wyciągamy ten czujnik. I teoretycznie na górze mamy wszystko na zicher. Musimy teraz wypiąć tam wtyczkę pod kolektorem ssącym. Tam głęboko, ale
Musicie wyczuć. Ciągniecie sobie za czujnik i widzicie, który to jest kabel.
i to jest w naszym przypadku ten przewodzik.
O, widzicie, patrz, on, patrzcie.
I tutaj zaraz za 5 cm jest wtyczka. Za alternatorem.
Także jak już go sobie, jak już czujnik odkręcicie, to wtedy fajnie jak go wyczujecie, to on jest bardzo blisko tutaj. Nie ma z nim żadnego problemu. Także wam pokażemy już zaraz, gdzie on tam, gdzie ta wtyczka z drugiej strony idzie.
Tu macham śrubokrętem. O, tu jest ta wtyczka. O, tu! O, o.
Także jak już macie to zrobione, to może...
Przeplatacie nowy czujnik.
Dobra, no i teraz przepychamy nowy. Chyba on jest taki, wiesz co? Ała! Parzy, parzy, parzy!
O!
Jest?
Tak.
Także jak już macie wszystko zrobione, to wszystko w odwrotnej kolejności. Pewnie z uczuciem, nie?
Ja bym to, myślę, że to trzeba przekręcić nawet w instrukcji. Już, już.
Tak?
No tak, na prost wtyczka, jest okej. Nie ciąg.
Nie jest na wprost wtyczka.
Nie ciąg. No jest już dobrze. No kurwa, będzie się.
Musiałem kapeczkę sobie.
I chuj. Niech to szczeli pierdolnie jutro i żebyś nie mógł odkręcić.
Aaaa!
Chciałeś?
Tutaj filtr powietrza i po robocie. Można odpalać furę.
Dobra, to odpal.
Kluczyk.
Mnie nie przejedź. No dobra. Robota łatwa, szybka i przyjemna. Temat załatwiony, czujnik położenia wałka wymieniony, negatywne objawy zniknęły.
Dobra, dzięki i do następnego. Strzała.